A teraz przejdźmy do kolejnego obszaru. Więcej parkingów i środków transportu. To trochę się zawęża w, w, w temacie kolei, ale gdyby pan mógł jeszcze ten temat rozwinąć.
Bardzo współczuję ludziom, którzy nie mają gdzie zaparkować. I dlatego mnie spółdzielcy zatrudnili, gdyż miasto bardzo pochopnie pozbawiło ich możliwości parkowania. I wprowadzając na przykład płatne strefy parkowania, również ograniczamy liczbę tych miejsc. I nie ma co mydlić ludziom, że będzie im lepiej, jeżeli wprowadzimy parkomaty. Ktoś na tych parkomatach zarabia, jakieś tam urzędnicy. Nie, postarajmy się zrobić więcej miejsc. A analizując mapy, możemy znaleźć jeszcze takie miejsca niezagospodarowane, które nie będą zmniejszały tej zieleni i tych miejsc wypoczynku dla mieszkańców. Dla przykładu w naszej spółdzielni znaleźliśmy takie miejsce i tu udało się dzięki naszym radnym Konina. I to bezpartyjnie, albo powiedzmy inaczej, z wszystkich partii wspierali nas, spółdzielców, i dwa razy wygraliśmy w Radzie Miasta batalię przeciwko deweloperowi, który zabudowuje nam ostatnie parkingi, a na placu zabaw i trawniku zaplanowanym dla pierwszego bloku chciałby postawić kolejny zwybetonowany, czy tam z geokratą jakiś parking. No a gdzie mają młodzi ludzie wyjść z dziećmi, z wózkiem? Gdzie mają usiąść? Wszystko zabetonować? Dlatego staramy się tutaj wspierać wszystkich spółdzielców. Na przykład y, też no, kuriozalne rzeczy się dzieją na Zatorzu, tam dokładnie niedaleko Straży Pożarnej. No jak można sprzedać miejsce, które od wielu, wielu lat przysługiwało mieszkańcom, mieli tam parking? Teraz on jest płatny, bardzo drogi, więc stoi pusty. Ale miasto też ma możliwości nawet naprawić takie błędy, tylko trzeba troszeczkę postarać się. I to, że tam ci nasi starsi prezydenci mówią o jakimś dialogu, to mi się wydaje wręcz śmieszne, bo widzę, że tego dialogu nie ma. Jest dużo nieporozumień. Nawet na debacie w T V P trzy Poznań też widać było, że prezydent mówi o dialogu, a potem mamy mieć dyskusję. I ja po krótkiej wypowiedzi oddałem mu głos, natomiast on jak się dorwał, to już nikogo nie chciał dopuścić. Tak wygląda dialog, że ja trzy razy musiałem prosić, żeby dał młodym też się wypowiedzieć.
Dla przykładu pani powiem, że teraz była debata młodzieży. No szokuje mnie, że nagle zniknęły wszystkie nagrania, nigdzie to nie jest upubliczniane. No to po co była taka debata? A młodzież tam się doskonale bawiła. Młodzież nawet wymyśliła, że tutaj możemy się dogadać z Elonem Muskiem, aby zrobić Space Drone. Stąd też na mojej stronie internetowej znalazła się, znaczy facebookowej, znalazł się taki spot, gdzie już jedna rakieta SpaceX startuje do Konina.
Oby doleciała. E, wracając do tematu, co dla młodych?
No, z młodymi mamy bardzo dobre relacje i byłem zachwycony, jak po przedwczorajszej debacie tutaj w Konińskim Domu Kultury młodzież podchwyciła jedno moje hasło. Możecie utworzyć partię P P R. Praca, płaca i rozrywka. Naprawdę genialny pomysł młodych ludzi. Docenili to, że wspominałem o Elonie Musku i SpaceXie. Docenili to, że prezydent nie powinien za nasze podatki siebie reklamować z tą kartą mieszkańca na każdym autobusie. Powinien dać możliwość wszystkim kandydatom, którzy gwarantują na następne pięć lat dla mieszkańców Konina bezpłatne autobusy. Poza tym to nie był jego pomysł, on to wręcz mógł zrobić od razu, tak? Pięć lat temu. Pięć lat temu nie poświęcił nic dla tych młodych ludzi, a to młodzież najczęściej jeździ autobusami. Ja wręcz zapytałbym się młodzieży, co wam się podobało w naszych debatach, które wypowiedzi.
No i właśnie, i co młodzież y, odpowiada?
Podobało się młodzieży, jeżeli używałem języka angielskiego i w, w języku angielskim opowiadałem pewne historie. Podobało mi się, jak korzystałem ze sztucznej inteligencji, żeby przedstawić im wizję, jak będzie wyglądał Konin po wybudowaniu elektrowni jądrowej. To można zobaczyć na moim Facebooku. I młodzież docenia to, że po prostu staramy się dla nich stworzyć lepszą przyszłość. Praca, płaca i rozrywka.
Mówi pan, że, że nie ma miejsc parkingowych, a jest coraz więcej też de facto mieszkań, bloków. I następne pytanie odnosi się do mieszkań. Jak spowodować, co zrobić, by te mieszkania były tańsze i na dodatek w, otocza- w otoczeniu zieleni?
To podam jeden taki przykład właśnie też z Zatorza. Z jednej strony spółdzielnia kosi trawę, z drugiej pośrodku jest y, chodnik, którym młodzież chodzi do liceum. To, co zrobiło miasto, zlikwidowało śmietniki. Nie wiem, czy to jest jakaś oszczędność. Jest to bardzo demotywujące i demoralizujące młodzież, bo gdzie ma młodzież wyrzucać jakieś papierki? Na trawnik? Jak można tak wychowywać?
Miasto wśród różnych swoich funkcji opiekuńczych, socjalnych, a jak obecni prezydenci nie wiedzą, jak to robić, pozyskiwać środki, to niech zajrzą sobie na przykład na stronę polityka socjalna kropka gov kropka p l. Tam jest wiele możliwości, żeby miasto pozyskiwało dodatkowe środki. My w spółdzielni staraliśmy się pozyskać właśnie na nowe piaskownice. O, mieliśmy za darmo sadzonki drzew. Także złożyliśmy kilka wniosków na te piaskownice dla y, dzieci y, i z rodzicami. Jeszcze nie było to jak gdyby skuteczne, ale mam nadzieję, że jako prezydent umożliwię wszystkim spółdzielcom, wszystkim mieszkańcom Konina na szybsze, łatwiejsze pozyskiwanie tych środków. Także zieleń przede wszystkim musi być zadbana, koszona systematycznie. To nie są duże koszty dla miasta.
Czyli powracamy do terenów zielonych, e, nie wycinamy drzew, krzaków, zieleni. A proszę powiedzieć, co z tymi tańszymi mieszkaniami? Jak obniżyć koszta?
No, to jest, bym powiedział, już dla branży wyzwanie. Na pewno nie poszedłbym tą drogą, jak tutaj powiedzmy obecne władze, że owszem, zorganizowali bloki tańsze, za to czynsze są kosmicznie drogie. No, młodzi ludzie też umieją liczyć, więc y, trzeba obniżać czynsze, czyli koszty życia w Koninie. Natomiast na koszty budowlane tutaj za dużo miasto nie ma wpływu, bo to po prostu młodzi muszą sami wybierać te firmy, które taniej produkują, y, taniej budują te domy. Ja mogę jako ekspert w dziedzinie audytu energetycznego powiedzieć, które technologie są lepsze.